Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś cię nienawidzi, ale nie potrafisz tego wytłumaczyć? Wchodzisz do jakiegoś miejsca, mówisz z uprzejmością, zachowujesz się z szacunkiem, a mimo to atmosfera się zmienia. Spojrzenie tej osoby przeszywa cię na wylot. Jej uśmiech jest wymuszony i zaczynasz się zastanawiać, czy problem leży we mnie? Ale co, jeśli powiem ci, że ta nienawiść nie dotyczy ciebie? Carl Jung, jedno z największych nazwisk w psychologii, ujawnił, że nienawiść, którą czujesz od kogoś, może być w rzeczywistości cichym wołaniem o pomoc z powodu bólu, który ta osoba skrywa w sobie. Dziś odkryjesz trzy ukryte sygnały, które pokazują, kiedy ktoś cię nienawidzi, nawet jeśli się uśmiecha. A co więcej, pokażę ci, jak chronić się emocjonalnie przed tą cichą trucizną, ponieważ w końcu twój blask przeszkadza tym, którzy wciąż żyją w swoim własnym mroku. Mroczny refleks, kiedy nienawiść, którą czujesz, nie jest twoja. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre osoby po prostu cię nie lubią, nawet bez żadnego powodu? Wchodzisz do pomieszczenia i czujesz to przeszywające spojrzenie, tę nagłą zmianę tonu głosu, ten wymuszony uśmieszek, który bardziej przypomina ciche ostrzeżenie: nie lubię cię. Czasami nie. Było kłótni, nie było nieporozumień, a mimo to energia jest ciężka, atmosfera staje się dziwna i pytasz siebie, co ja zrobiłem. No właśnie, i tutaj filozofia Carla Junga daje nam odpowiedź, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki radzisz sobie z takimi sytuacjami. Według Junga problem nie leży w tobie. Leży w tym, co reprezentujesz dla drugiej osoby. I wtedy wszystko zaczyna nabierać sensu. Carl Jung, jedno z największych nazwisk psychologii analitycznej, powiedział, że projektujemy na innych to, czego nie potrafimy zaakceptować w sobie. Ta ukryta część osobowości, którą nazywał cieniem, składa się ze wszystkiego, co tłumimy, co ukrywamy, co staramy się ignorować. Lęki, frustracje, pragnienia, niepewności. I wiesz, co się dzieje, gdy ktoś krzyżuje naszą drogę i niechcący dotyka tej nieświadomej rany? Cień się budzi, a wraz z nim dyskomfort, pogarda, odrzucenie i nienawiść. Innymi słowy, nienawiść, którą otrzymujesz, często nie ma nic wspólnego z tobą jako osobą, ma związek z tym, co budzisz w drugiej osobie. Aktywujesz jej wewnętrzny ból, dlatego widzi w tobie wroga. Stajesz się lustrem tego, co próbuje ukryć przed sobą. Chcesz praktyczny przykład? Wyobraź sobie kogoś, kto jest sfrustrowany własnymi wyborami. Ta osoba widzi ciebie szczęśliwego, żyjącego autentycznie, realizującego swoje marzenia i nawet nie mówiąc słowa, sam fakt, że istniejesz takim, jakim jesteś, już jej przeszkadza.
Ponieważ przypominasz jej o wszystkim, czego nie miała odwagi zrobić. A co najstraszniejsze, prawdopodobnie nawet nie zdaje sobie z tego sprawy świadomie. Po prostu cię nie lubi. Powie, że jesteś zarozumiały, przesadny, popisujesz się, jesteś fałszywy, ale w głębi duszy mówi: chciałbym mieć twoją wolność, twoją odwagę, twoją prawdę i nie mogę znieść tego przypominania. Dlatego według Junga powinniśmy patrzeć na tę sytuację z głębszej perspektywy. Kiedy ktoś okazuje bezpodstawną antypatię, musimy wyjść z pozycji winy i wejść w pozycję świadomego obserwatora. Oznacza to zrozumienie, że uczucia drugiej osoby mówią więcej o niej niż o tobie. A to jest wyzwalające, ponieważ przestajesz się kształtować, aby zadowolić wszystkich. Przestajesz czuć się źle z powodu tego, kim po prostu jesteś. A przede wszystkim zaczynasz chronić swoją energię przed tymi, którzy wciąż walczą z własnym cieniem. Teraz ważna refleksja. Czy ty też kiedyś odczuwałeś ten dyskomfort w stosunku do kogoś? Czy nieświadomie nienawidziłeś kogoś tylko dlatego, że ta osoba przypominała ci o czymś, co stłumiłeś? Cień nie dotyczy tylko innych. Wszyscy go mamy. A im bardziej stajemy się go świadomi, tym mniej stajemy się zakładnikami cudzej nienawiści, a także naszej własnej. Jak powiedział Jung, to, czemu zaprzeczasz, cię podporządkowuje. To, co akceptujesz, cię przekształca. Więc następnym razem, gdy ktoś wydaje się cię nienawidzić bez powodu, być może powód jest właśnie taki. Jesteś iskrą, która rozpala ogień, który ta osoba próbuje ugasić w sobie. Zakamuflowana zazdrość, nienawiść, która kroczy z uśmiechem na twarzy. Znasz tę osobę, która jest zawsze w pobliżu, ale czujesz, że coś jest nie tak? Uśmiecha się, przytula cię, nawet cię chwali. Ale jest coś w tonie głosu, w spojrzeniu, co nie pasuje. A co najdziwniejsze, za każdym razem, gdy coś osiągasz, zamiast czuć wsparcie, czujesz pewien dyskomfort w powietrzu. Jakby w jakiś sposób twoje zwycięstwo przeszkadzało. I wtedy zaczyna się cichy cykl, żarty, zakamuflowana krytyka, rady, które bardziej przypominają ostrzeżenia, aby cię zdemotywować. To tak, jakby istniało ukryte pragnienie, aby zobaczyć, jak się wycofujesz, rezygnujesz, ponosisz porażkę. Carl Jung pomaga nam zrozumieć dokładnie ten rodzaj zachowania. Według niego najniebezpieczniejsza nienawiść to nie ta, która krzyczy, to ta, która Udaje, że kocha. Jung wierzył, że zazdrość jest jedną z najbardziej zniekształconych emocji ludzkiej psychiki. A kiedy nie można jej wyrazić bezpośrednio, przekształca się w urazę, ironię i subtelny sabotaż. Zazdrość pojawia się, gdy ktoś widzi w tobie coś, co chciałby mieć, ale czuje, że nigdy tego nie osiągnie. Może to być twoja siła emocjonalna, twój spokój, twoja odwaga, twój talent, a nawet sposób, w jaki jesteś podziwiany przez innych. Ale ta osoba nie potrafi tego przyznać, ani innym, ani sobie. Więc co robi? Udaje, że cię wspiera, podczas gdy potajemnie życzy ci potknięcia. Nie zaatakuje cię frontalnie, będzie podkopywać twoją pewność siebie powoli, jak cichy przeciek, który osłabia strukturę twojej samooceny. A co najgorsze, często są to osoby bliskie. Przyjaciele, koledzy, a nawet członkowie rodziny. Osoby, które znają twoją historię, które widziały twoje zmagania i powinny ci kibicować. Ale kiedy twój sukces rośnie bardziej niż ich, świat może znieść, cień porównania przejmuje kontrolę. Carl Jung powiedział, że w takich przypadkach problemem nie jest twój blask. Problemem jest to, że twój blask ujawnia ciemność drugiej osoby. I wtedy rodzi się nienawiść. Nienawiść powściągliwa, akceptowana społecznie, przebrana za troskę, za konstruktywną krytykę, za po prostu chcę pomóc. Czy kiedykolwiek słyszałeś zdania typu: czy jesteś pewien, że naprawdę ci się uda? Czy nie przesadzasz trochę? Czy nie byłoby lepiej poczekać trochę dłużej? Te pytania wydają się niewinne, ale czasami kryją w sobie truciznę zwątpienia zasadzoną z chirurgiczną precyzją. Jung nazwał ten rodzaj manipulacji nieświadomym przesunięciem, kiedy ktoś przenosi na drugiego uczucia, z którymi nie potrafi się zmierzyć w sobie. Ta osoba nie próbuje cię chronić, próbuje cię sparaliżować, ponieważ jeśli się zatrzymasz, czuje, że może odetchnąć z ulgą. Ale teraz najważniejsze, nie musisz nikomu niczego udowadniać. Twoja podróż nie musi być pomniejszana, aby zmieścić się w komforcie innych. I nie jesteś tutaj, aby prosić o pozwolenie na rozwój. Psychologia jungowska uczy, że kiedy uświadomisz sobie pułapki zakamuflowanej zazdrości, zyskasz jasność, aby chronić się emocjonalnie, a wiesz jak? Nie konfrontując się, nie dyskutując, ale po prostu zachowując swój spokój, swoją prawdę i swój kierunek. Ponieważ im bardziej wzmacniasz się od wewnątrz, tym mniej jesteś podatny na cienie innych. Więc następnym razem, gdy poczujesz tę dziwną atmosferę po podzieleniu się sukcesem, Zatrzymaj się, odetchnij i obserwuj. Może się okazać, że za tym uśmiechem kryje się dusza w konflikcie, próbująca ukryć nienawiść, której nawet nie rozumie. A wszystko dlatego, że miałeś odwagę być tym, kim ona nie potrafi być. Chroń się, czego Jung uczy o radzeniu sobie z ukrytą nienawiścią. Czy zauważyłeś, jak niewypowiedziana nienawiść może być jeszcze bardziej niebezpieczna niż bezpośrednia kłótnia? Ponieważ kiedy ktoś cię nienawidzi otwarcie, wiesz, z czym masz do czynienia. Ale ukryta nienawiść jest zdradliwa. Przychodzi przebrana za ciszę, za obojętność, za sarkazm, za wyrachowaną nieobecność. I właśnie dlatego, że jest tak subtelna, boli bardziej. Sprawia, że wątpimy w siebie. Sprawia, że myślimy, czy nie przesadzam? Czy to ja jestem problemem? I tu wkracza mądrość Carla Junga. Dla niego największym błędem, jaki popełniamy, radząc sobie z tego rodzaju nienawiścią, jest próba zrozumienia, usprawiedliwienia lub nawet zmiany tego, kto nas nienawidzi. Ale Jung powiedział, nie jesteś tutaj, aby naprawiać cienie innych. Jesteś tutaj, aby chronić swój blask. Kiedy ktoś traktuje nas z pogardą, wyklucza nas lub rani nas chłodnymi słowami, naszym instynktem może być poszukiwanie akceptacji. Próbujemy pokazać, że jesteśmy dobrzy, że nie zrobiliśmy nic złego, że nie zasługujemy na tę pogardę. To naturalne, zostaliśmy uwarunkowani do chęci bycia akceptowanymi. Ale według Junga ta próba przypodobania się tym, którzy nas ranią, jest niebezpieczną drogą. Ponieważ próbując być kochanym przez tych, którzy nas nienawidzą, oddalamy się od tego, kim naprawdę jesteśmy. Kształtujemy się, cenzurujemy się, kurczymy się, aby zmieścić się w świecie tych, którzy nas nie chcą. A kiedy to zauważymy, już nie żyjemy dla siebie. Żyjemy, aby przetrwać na emocjonalnym terytorium kogoś, kto chce nas tylko zobaczyć zgaszonych. Jung powiedział, że najlepszym sposobem radzenia sobie z cudzą nienawiścią jest niewchłanianie jej. Wydaje się to proste, ale to prawdziwa sztuka. Ponieważ nienawiść ma moc magnetyczną, próbuje cię wciągnąć na ten sam poziom, w konflikt, w prowokację, w grę emocjonalną. I właśnie wtedy musisz być silniejszy, nie reagować z gniewem, nie odpłacać z urazą, ale także nie milczeć z poddaństwa. Prawdziwa siła leży w zachowaniu swojej integralności emocjonalnej. To powiedzieć, widzę, co się dzieje, ale nie pozwolę, aby to definiowało, kim jestem. Neutralność w tym przypadku nie jest biernością, jest mądrością. To wiedzieć, że nie musisz brać udziału we wszystkich Grach, do których cię zapraszają. A co więcej, kiedy odmawiasz wejścia w cykl nienawiści, łamiesz schemat. Uniemożliwiasz, aby ból drugiej osoby stał się twoim bólem. Zwracasz odpowiedzialność temu, kto musi sobie z nią poradzić, a przede wszystkim chronisz swój spokój. Jung wierzył, że negatywne emocje innych są jak strzały wystrzelone w ciemności. Trafiają cię tylko wtedy, gdy jesteś bezbronny, próbując się przypodobać, próbując zrozumieć. Ale kiedy jesteś skupiony, świadomy swojej własnej esencji, te strzały przelatują i gubią się. Więc jeśli czujesz, że ktoś cię nienawidzi w ciszy, jeśli zauważasz, że jest ukryta trucizna w słodkich słowach lub subtelne oddalenie, które cię rani, pamiętaj, nie jesteś problemem. Jesteś lustrem i odbiciem, którego druga osoba nie chce widzieć. Twoją misją nie jest zmiana tego ani usprawiedliwianie się. Twoją misją jest iść dalej, z pewnością, z jasnością, z miłością własną. Ponieważ największą odpowiedzią, jaką możesz dać na ukrytą nienawiść, jest dalsze świecenie. Nawet jeśli przeszkadza to tym, którzy wciąż żyją w ciemności. Dziękuję bardzo za obejrzenie do tego momentu. Jeśli Ci się podobało, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek, aby otrzymywać więcej transformujących treści. I nie zapomnij, zostawiliśmy nowy film specjalnie wybrany dla Ciebie na ekranie końcowym. Sprawdź go teraz i kontynuuj swoją podróż rozwoju osobistego.